Cześć kochani, witam się z Wami, witamy się z Wami w nowym filmie i dzisiaj nagrywamy odcinek o tym...
Cześć. Nie wiem jaki.
<laughs> Słuchajcie, pójdziemy dzisiaj do sklepów, do których normalnie nie wchodzimy, czyli będzie między innymi MOHITO, będzie OYSHO, jak się nazywa?
Nie wiem, ale już mnie przeraziłaś.
Massimo, MASSIMO DUTTI, czyli sklepy, do których normalnie nie wchodzimy i zobaczymy, czy tam byśmy coś znaleźli.
Ja nie wiedziałem, o czym to będzie film, już mi się nie podoba.
Jemu się nic nie, nigdy nie podoba i wy o tym wiecie, osoby, niektóre mi piszą, że... <laughs> Więc patrzcie tutaj na mnie. No dobra, chcieliście przegląd MOHITO, idziemy zobaczyć, czy coś tutaj wpadnie mi w oko. Na razie nie bardzo. Hmm, hmm, co my tu mamy? Czy to aby na pewno są spodnie z MOHITO? <laughs> Te same co w Zarze. Nie będę mierzyć, bo na pewno leżą podobnie. Fajnie, bo mamy taki kolor obok taupe i cena sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Chyba w podobnej cenie też są właśnie w Zarze. To już było grane chyba w zeszłym roku i dwa lata temu. Takie komplety sweterkowe. Góra sto pięćdziesiąt złotych, dół stówka. Fajne, nie mój klimat. Mamy również czarne, bo te są takie śmietankowe. No obok kurtki. Wiecie, że no nie dla mnie. Spódniczka z serii ma być modnie, czyli taka mini trochę na styl uniwersytecki z łańcuchem. Łańcuch jest tani, plastikowy. Sprawdźmy jej cenę. Kosztuje ona sto dziewiętnaście złotych. Materiał. Jak wyjdę, to wam coś o niej powiem. A tutaj mamy marynarkę w ładnym kolorze, modnym chyba też z dwa lata temu. Tu taki ni to róż, ni to fiolet. Misiowa ramoneska, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Całkiem fajna. Bardziej rockowy styl. Trochę bardziej mój klimat. sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka sukienka, szmizjerka, materiał, wiskoza. Pamiętacie, jak kiedyś mówiłam o topach? To z MOHITO właśnie ja kupuję te dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i one mają idealnie skrojony dekolt i naramki. Ja noszę chyba rozmiar M z tego co pamiętam. Ten beż jest ładny. Ten płaszczyk wpadł mi właśnie w oko, dwieście pięćdziesiąt złotych, jest dwurzędowy i to jest jego minus, to jest taka ładna fuksja, nie do końca widać to na nagraniu.
To jest teraz modne, trzysta pięćdziesiąt złotych na takim misiu futerku, coś takiego.
Ale ona wam głupoty pokazuje. To jest modne i na czasie. Byście widzieli jej uśmiech. No, to jest modne, a nie. Ani to żółte, ani białe, tylko takie błyszczące.
Fioletowe, niebieskie, tak.
Tak.
Takie ma być. Unicornowe. <laughs> Jesteś jednorożcem. Od razu podsumowanie, bo mam wrażenia na świeżo, więc słuchajcie, nic nie chciałam przymierzyć. To kompletnie nie jest mój sklep, mój klimat, moje ceny, moja jakość, nie. I to nie chodzi o to, że ja się wywyższam, czy uważam, że w H and M i w Zarze jest dużo lepsza jakość i lepsze ceny. Nie. Po prostu rzeczy w MOHITO do mnie kompletnie nie trafiają, to nie jest moja stylistyka. To jest stylowa, uważam, że dla starszych osób niż ja, a nawet jeśli w moim wieku, to trzeba czuć taką stylówkę. Ja zupełnie tego nie czuję. Ja na przykład nie czułabym się dumna, chodząc obwieszona emblematami MOHITO. Bo dla mnie MOHITO to nie jest marka premium, którą chciałabym, wiecie, obwieszać całemu światu. A tutaj tak jest. Co do spódniczki. Słuchajcie, w życiu bym takich pieniędzy za nią nie zapłaciła. Nawet pięćdziesiąt złotych bym za nią nie zapłaciła. Może tak, <laughs> bo to była tak słaba jakość i tak słabe wykonanie. Marka chciałaby być y, modna i jak Zara czy H and M, ale zupełnie jej to nie wychodzi. Teraz patrzę na Reserved, ale do niego nie wejdziemy, bo ja wchodzę do Reserved normalnie, ale wejdę do sklepu, w którym zakupów nie robiłam od miliona lat. <laughs> Zaraz zobaczcie, jaki to. To jest właśnie sklep, w którym ja nigdy zakupów nie robiłam. I
Ja wiem, kto robił tutaj zakupy. Nasz znajomy zawsze kupował tutaj koszulę. Nie będziemy wymieniać nazwiska, ale znamy ten sklep. Chodźcie.
dobra, jesteśmy na górze i nie wiem, czy tutaj czasem nie ma tylko działu męskiego.
Tak, jakbym pierdyknął sprayem Abel z wykrywaczem na magnesie, to całkiem spoko koszula.
Okej, tylko powiedz mi, w jakiej ona jest cenie.
sto sześćdziesiąt złotych regularna, sto dziewiętnaście teraz. Nie, no nie dałbym tyle, ale to jest ta z grubszych. dziewięćdziesiąt dziewięć, no.
No bo to jest taka ala kurtka, powiedzmy, kurtko-koszula.
Tak. Tak. Na rzepy?
I odpowiedz sobie na pytanie, czy byś za nią tyle zapłacił.
Nie, na grube.
Bo to o to właśnie chodzi.
A to nie jest na wagę?
<laughs> Nie.
<laughs>
Zobaczcie, znalazłam coś dla niego. Widzicie tą bluzkę z tą czachą, z tym kaktusem? To ja się teraz właśnie tak czuję. <laughs> No, znalazłeś koszulę, tak? I ile kosztuje ta koszula?
Tak, powiedzmy znalazłem.
Ile kosztuje?
sto osiemdziesiąt złotych bez gotówki.
<laughs>
Mi się rzuca teraz na same koszulki.
Masakra, wiecie co? Ja muszę stąd wyjść. <laughs> Czekam sobie na Pawła. O, właśnie wrócił. O Jezu, akurat zbliżenie zrobiłam.
Jestem.
Ale mi bliższy sercu jest ten sklep.
Vans.
<laughs> Moje srocze oko oczywiście znalazło takie buty. <laughs> Czyż nie piękne? Misiowy but, <laughs> ale fajny. Mega fajny plecak, ekstra leciutki, na wycieczki idealny. I powiem wam, że nasz Kuba uwielbia kolor różowy, więc cena nie jest wysoka, muszę mu pokazać. Jak będzie chciał, to następnym razem mu taki kupię. Jest bomba.
Zabiorę was do jednego z najgorszych sklepów, który, który omija, tak, według nas, oczywiście według nas, który omijamy szerokim łukiem.
Według nas.
I jak zobaczyłem, to mówię, Asia, wejdźmy, chodźmy zobaczyć, zapraszamy. A na razie wejdziemy sobie do LEGO zobaczyć, bo widziałem Star Warsy tam. Zapraszam, zapraszam, chodźmy.
Oj, to będzie wyzwanie.
Przypomniało mi się, dlaczego tego sklepu nie lubiliśmy. To jest wszystko upchane na każdym centymetrze, jak najwięcej tego.
Mnóstwo ładnych kolorów. Topy. O, Paweł poszedł na męski i znalazł coś.
Znalazłem coś takiego.
Podobne były w Zarze, zobaczcie, za dwadzieścia pięć. A on znalazł bluzę misiową.
Pierwsza fajna rzecz, którą tutaj widzę.
Poczekajcie, chciałabym tylko...
Ta bluza tutaj w sumie, patrz, praktycznie jak y, mój Nike.
Mhm, praktycznie.
sto pięćdziesiąt złotych. Ale nie jest zła.
Dla osób, które zna, znają się trochę na markach, to mamy Los Angeles. No, nie, to nie jest to Palm Angels. Zakładamy taką bluzkę. Fuck off. I mamy wszystko, wiecie w jakim miejscu, nie? Czasami by się przydało mieć taką. Ojej, a ten misiu naprawdę jest obrzydliwy i jest antyreklamą wszystkich misiów. A ja kocham misie.
Chyba nie tak się ją zakłada, słuchaj. <laughs> O, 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 właśnie tak. Pokaż się.
Tak źle.
No, nie jest źle. Jest nawet spoko. Pasuje ci nawet do stylówy. Czekaj, oddalę się.
Coś mnie obeszło.
<laughs>
To chyba tamta kurtka.
No spoko, naprawdę spoko. trzydzieści pięć złotych, jakby was interesowała, ile ta czapka. Koszule i takie kurtki sto siedemdziesiąt złotych. Są i buty na kolorowej podeszwie i kosztują one sto siedemdziesiąt złotych. Tak się prezentują. Są też loafersy sto dwadzieścia złotych. Takie. Znalazłam też taki kapelusz, siedemdziesiąt pięć złotych kosztuje, to jest sto procent wełna, bardzo fajnie się prezentuje. Trochę wielkością tutaj znowu coś nie leży, ale całkiem niezła pozycja. Taka. Podoba Ci się?
Bokiem?
Ona jest taka ładna.
Ładna, ale się będę śmiał, jak kupisz.
No, kupię.
<laughs> To weszliśmy do sklepu, w którym nic nie kupujemy. I Asia znalazła rzecz, która jej się podoba.
Opaskę, opaskę.
A masz dzisiaj te kolczyki.
No mam.
Pokaż widzom. Są. Dobra, to bierz opaskę i jednak coś tutaj kupiła.
Tak.
Patrzcie, tutaj, o. Tu. Tu, o.
Zostały nam dwa sklepy, do których chciałabym wejść i to są dwa sklepy, do których e, chcę wejść, ale nigdy tak jakby w nich nie byłam, a wiem, że są fajne rzeczy. Nie są shitowe, jak w poprzednich, w których e, byliśmy, według mnie oczywiście cały czas mówię. A tutaj sobie zobaczymy, bo mają fajne rzeczy i zresztą pokażę Wam, co mi wpadło w oko. No to wchodzimy. Tu od razu są ładne manekiny, nie odpychają mnie. Fajnie wyglądają, fajne buty, bardzo fajne. Te bardzo fajne, prawda? W tym sklepie nigdy nie byłam, a dziewczyny polecają.
Tak, bardzo fajne buty. I kangurek też fajny.
Dziewczyny polecają i już teraz chyba wiem dlaczego. Oh my god, jaki cudowny materiał, jakie fajne spodnie. Czekajcie, postaram się Wam pokazać namiary na nie. sto pięćdziesiąt złotych. Fajne, piękny materiał. O, tu mamy buty sportowe stylizowane na New Balance. Przed chwilą tam byłam, więc e, tak jakby też robi dwie stówki, nie?
Przeproszę, przeproszę. Ja wyjdę z tego sklepu, bo i tak jest tutaj tylko damski. Idę sobie podładować telefon. Będę czekał na zewnątrz, bo tutaj jest tylko damski sort.
Takie paputy ekstra wyglądają, sto dwadzieścia złotych. No mają podeszwę, że spokojnie na zewnątrz możemy w nich wyjść. I takie same są w North Face'ie. A te sto dwadzieścia złotych. Cieplutkie.
Ten sweterek zeberkowy mnie przyciągnął i on jest na wystawie, sto osiemdziesiąt złotych. Bardzo fajny, milutki materiał, to jest taki beż z czernią. Fajne, proste, krótkie kurteczki z kapturem. Kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych. Drugi właśnie ze sklepów polecanych przez Was jest Massimo Dutti i zobaczymy, co tutaj znajdziemy dla siebie. Od razu na wejściu wpadła mi w oko ta malutka torebeczka. Ile ona kosztuje? trzysta sześćdziesiąt złotych. Fajne maleństwo, taka zgrabna i zobaczcie, jak ładnie wygląda tutaj. No ekstra. Oczywiście klasyki, klasyki klasyków, bardzo ładnie wykonane, skórzane. Sprawdzamy cenę, niecałe czterysta złotych. No słuchajcie, wiadomo, że Gucci to nie jest, ale spokojnie, jakością super. Ten płaszcz wpadł mi w oko, ale wiecie co, jest bardzo cienki, nie ma żadnej podszewki. Taki w stylu militarnym. Poszukam metki i Wam pokażę. Pochowane są, ale kosztuje niecałe tysiąc czterysta złotych. Kolejna fajna pozycja. Tu mamy metkę nieukrytą, bo tam się gimnastykowałam przy poprzednim, a cena ta sama. Ładny. I ten już jest na podszewce, jak widzimy. Taki klasyczek. O! A tu coś. <laughs> Nie, one tylko tutaj mają tak wystające. Trochę jak z klapek Gucci. sześćset złotych kosztują, ale śmieszne, jakby wam włosy wystawały. <laughs> No, tu niemałe zaskoczenie, bo podobne kurtki widziałam właśnie w Mohito, czyli w sklepie, wiecie, o którym co myślę. Zwłaszcza ta jest podobna do tej unicornowej. I ta kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych. <laughs> Małe déjà vu. Szybkie podsumowanie tego, gdzie byliśmy, gdzie byłam, gdzie byliśmy. No to tak, do CARRY nie weszłam. Słuchajcie, już manekiny na wejściu były takie, że odepchnęły mnie i stwierdziłam, że nie chcę do tego sklepu wchodzić. Nie chciałam tracić mojego czasu, waszego czasu. Po prostu, no nie. Byliśmy z Pawłem na dziale męskim, za wysokie ceny w stosunku do jakości według mnie.
I przede wszystkim te produkty można kupić wszędzie, fajniejsze, również w lumpeksie. Także wybieram LUMPEKS. Jeśli chodzi o New Yorker, no to kupiłam tą opaseczkę, więc będziecie ją pewnie widzieli na moich różnych filmach i w stylówkach i nie tylko. MASSIMO DUTTI jak najbardziej jakość fajna, cena już niekoniecznie. Różne produkty i takie ponadczasowe. Tam raczej można według mnie zbudować taką garderobę kapsułową jak najbardziej. Ale jeśli chodzi o jakieś takie super wow rzeczy, dla mnie nie, wiecie, kaszmirowe czy wełniane swetry również w lumpeksie znajdziemy. Nie musimy za to płacić pięćset, sześćset czy siedemset złotych. Także taka moja opinia, zamiast do MASSIMO DUTTI, no to już wolałabym pójść po prostu do jakichś innych marek premium. Wydaje mi się, że jeszcze było tylko MOHITO. No to moją opinię znacie, zresztą wstawiłam Wam ją, więc nie będę się powtarzać. I tyle by było ze sklepów, do których ja wchodzić po prostu nie będę. OYSHO super, będę zaglądać. Ceny dość wysokie, ale produkty fajne, wyprzedaże są wszędzie, więc może będę zaglądać tam na wyprzedażach, kochani. Także to by było <laughs> na tyle, jeśli chodzi o sklepy, do których ja nie chodziłam, nie chodzę, bądź chodzić nie będę. Ciekawa jestem, czy podzielacie moją opinię, czy wręcz przeciwnie, ubieracie się w tych sklepach i jesteście zadowoleni. No bo widzicie, ja kurczę w MOHITO kiedyś zakupy robiłam. Nie wiem, coś się chyba pozmieniało w tej materii albo u mnie, albo u nich. Nie, nie wchodzę w ten temat. I tak, humory, nastroje są różne, pogoda jest różna. Ja, jak widzicie, muszę ogarnąć ten bałaganik za mną. Tam jest paka, którą zaraz będę rozpakowywać i również nagram Wam, co w niej jest. Pogoda jest brzydka, deszczowa, pochmurna, niezachęcająca do czegokolwiek. No i chyba nasze humory i nastroje też w związku z tym się trochę udzielają, ale trudno, <laughs> tak po prostu jest. Nie można się poddawać, trzeba działać.